Ważny update w ważnej sprawie. To jest Julka, a to jest Starostwo Powiatowe w Gnieźnie. I uczęszczając do szkoły branżowej pierwszego stopnia w właśnie tym mieście, klasa Julki właśnie miała obiecywane, że otworzą im szkołę drugiego stopnia. Tak właściwie to nie całą szkołę, tylko po prostu no, jednoklasowy oddział w tej samej placówce, w której się już uczą. Dzięki czemu uczniowie, którzy kształcą się obecnie w kierunku zawodów takich jak kucharz albo pracownik obsługi hotelowej, będą mogli edukację swoją kontynuować, otrzymać tytuł technika, no i zdać maturkę. Przez 3 lata uczniowie byli zapewniani, że nie zostaną na lodzie. Już dosłownie w tym roku byli na etapie załatwiania niezbędnych dokumentów i co? I zostali na lodzie. I nie chodzi tu tylko o to, że taka szkoła nie zostanie otwarta w Gnieźnie, ale to wszystko odbija się na placówkach i uczniach z całej okolicy. I mam tu na myśli zarówno miejscowości w okolicy Gniezna, jak i Poznań, który jest metropolią okoliczną. Niestety nie tylko uczniowie z Gniezna zostają na lodzie, więcej o tym opowiadam na naszym filmie na YouTube. Tak czy siak po TikToku echem poniosło się mocno protesty, jakich Julka i osoby z jej klasy się zaczęły podejmować. I dziś doszło do małego przełomu. Koło godziny 11 udało im się spotkać ze starostą powiatu. I z informacji, jakie zostały mi przekazane, to starosta wydaje się trochę próbować umyć ręce od całej tej sytuacji, rzucając ten ciężar niedotrzymanych obietnic na szkoły. Czy na pewno tak wygląda ta sytuacja? Nie jestem do końca przekonany, ale będziemy to dalej obserwować. Klasycznie każdy chce po prostu umyć ręce. Najważniejszą rzeczą, którą udało się ustalić, to fakt, że uczniowie muszą dostarczyć staroście listę, na której znajdą się nazwiska osób, które potrzebują, żeby dany kierunek został otwarty, bo chcą w nim uczestniczyć. Dostali na to tydzień czasu i wtedy starosta rzekomo ma inaczej spojrzeć na tę całą sytuację. Dalej nie oznacza, że uczniowie będą mieli gdzie pójść, ale jest to jakiś krok do przodu. Jeśli sam ty jesteś z okolicy albo masz znajomych, którzy są z okolicy i dotyczy ich ta sytuacja, to udostępnijcie ten materiał. Odezwijcie się śmiało do Julii, żeby poprzeć tę inicjatywę. Trzymam za was mocno kciuki, żebyście mogli dokończyć swoją edukację. Pozdro.